Tu jest pan Petru, który właśnie pyta o kwestię wycofania się z polityki pana Wiplera.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym, cytuję, mówi pan, nie planuję powrotu do polityki. Z perspektywy moich doświadczeń wiem z całą pewnością, że nie mam do tego predyspozycji. dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zawsze uważałem, że mam talent do polityki, jestem w tym dobry. Która z tych wypowiedzi pana, gdzie, która jest żartem, a która jest na poważnie?
Ale ta pierwsza jest oczywistym żartem. Gdyby pan, gdyby pan, gdyby pan zobaczył, e, z jaką, że tak powiem, miną to mówiłem, e, co też ma istotne.
Aha. Rozumiem. Mina?
Powiem panu, że komunikat to jest nadal.
No i Wipler robi nam papkę z mózgu, że sześć lat temu żartował sobie, gdy taką deklarację składał, że wychodzi z polityki, a dziś mówi, żartowałem. Żartowałem, proszę państwa, żartowałem. Sześć lat go nie było, gdzieś siedział w cieniu, no rył wśród tego kapitału. A dziś bezczelnie mówi, że żartował, mimo że sześć lat go nie było, rzeczywiście. To jest jakiś obłęd. Proszę państwa, nikt, nikt go nie pyta o jego wyrok w zawieszeniu za e, uniemożliwienie interwencji funkcjonariuszy i e, rękoczyn na funkcjonariuszu. Nikt go za to nie pyta. Pół roku w zawieszeniu. Z tego, co mi jest wiadome, to tego typu wyrok uniemożliwia start w wyborach. Nikt go o to nie pyta, a jest podobno jedynką Konfederacji tutaj w naszym okręgu numer pięć. To też spadochroniarz. Proszę Państwa, tak działają. Przecież Konfederacja dokładnie robi to, co partie głównego nurtu. Co ma Wipler wspólnego z okręgiem numer pięć? Panie Wipler, dlaczego pan tu wylądował?